Cześć, nazywam się Jean Paul. Jestem Holendrem, ale mieszkam i pracuję w Polsce. Lubię Wrocław, bo myślę, że Wrocław jest pięknym miastem. Ma bardzo ładne stare miasto i fajny zoo. Panorama Racławicka też bardzo mi się podoba. Kilka lat temu przebiegłem wrocławski nocny półmaraton, co było dla mnie niesamowite wyzwanie. Wiem, że miastem partnerskim Wrocławia jest piękna Breda. Dlatego mogą się Wam kiedyś przydać następujące zdania. Mówię najpierw po polsku, a potem te same słowo po holendersku. Cześć. Hoi. Dzień dobry. Goedendag albo goedemorgen. Nazywam się Jean Paul. Ik heet Jean Paul. Jak masz na imię? Hoe heet jij? Gdzie mieszkasz? Waar woon je? Mieszkam w Polsce. Ik woon in Polen. Mieszkam w Holandii. Ik woon in Nederland. Mam nadzieję, że masz się dobrze. Ik hoop dat het goed met je gaat. Zapraszam do Bredy w Holandii. Ik nodig je uit naar Breda in Nederland te komen. Smacznego. Eet smakelijk. Dobranoc. Goedenacht. Do widzenia. Tot ziens.